A oni się kryją jak partyzantka jakaś po lasach, czy coś. Okej, już pierwsza fala gotowa. Jedziemy na nich. Jedziemy, man. Druga będzie za chwilę. Nie mam czasu czekać na drugą rundę, pewnie skoncentrował atak. Tak, tu. No dobra. Bujają się tu, bujają. Ja nie wiem, dlaczego oni zostawili tą moją wieżę, a jej nie niszczą. Nie, niszczy, nie zniszczyli jej, tylko ją zostawili. Z taką garstką H P, lol. E, nie wiem, o co im chodziło zresztą. Po co to, po co, tak. Dobra. Rozwaliliśmy ich jedną falą. Okej. Aha, teraz przyszli ją zniszczyć. Co? Zniszczyli jej jeszcze? O, teraz już budynku zniszczyć. Nie zdążę. Ach. Nie, nie zdążę. Co? Zdążę. Nie zdążę. Dawajcie, jeźdźcy. Tam się sami wyko- wykończą. Dobra. Jakim cudem ta wieża jeszcze stoi? Ja to mam fuksę. Bardzo dobrze, że postawiłem tutaj ten mur. Nie mogą przejść. Tutaj moi jeźdźcy ich gonią. Bardzo dobrze. Zaraz zostaną zdestroyed. Nie no, dobra. Więc przydałoby się e, wytwarzać jakąś konkretną armię. Już mam tyle surowców, że o my g. No dobra. Co my tutaj możemy zrobić? Tak sobie myślę. Czy nie, czy zrobić zbrojownię? Chyba zbrojownię zrobię. Zrobię zbrojownię, co się będę. Dobra. Ustawiłem tutaj jeden oddział. Tutaj dokończę ten mur. Yy, nie mam jeszcze kasy na zbrojownię, ale zaraz będę miał. Uwaga. Tak, już szukam kasy. Okej. <clears throat> No dobra. Tutaj ten oddział defuje <laughs> tą ledwo co trzymającą się wieżę. Właśnie tutaj y, tak y, źle jest w tej grze zrobione to, że nie można naprawiać budynków. One się podobno po jakimś same, same podobno po jakimś czasie się naprawiają. Ale ja jeszcze tego <laughs> nigdy nie doświadczyłem. Nie wiem. Może bardzo długo trzeba czekać, nie wiem. W każdym razie, jak wyślę budowniczego, żeby bo, biegnę bramę na wieżę, to on po prostu będzie przy niej stał. Nie da się naprawić budynków. Szukałem w internecie, czy się w ogóle da. Się okazało, że nie da. Bardzo jestem z tego powodu zmartwiony. No, lol. No dobra. <clears throat> Tutaj też bramy są walne. O, ktoś, ktoś tutaj zaatakuje. Zostają, zostaną zniszczeni przez samą wieżę. Jeszcze z tym ulepszeniem panowie się dobrze. Otworzę bramę, niech jeźdźcy mają co robić. Tak w ogóle. Nie mają co robić. To podpalenie chyba zadaje obrażenia w czasie, bo oni od razu nie umierają. To jest dziwne. Zresztą gobliny nie są stworzone do szturmowania murów. One chyba nie mają żadnej jednostki e, do niszczenia murów. Wiem na pewno, że e, na przykład Mordor ma taką jednostkę, która jednym, że tak to ujmę, ciosem, bo ona rzuca kamieniami, e, rozwala e, jeden płot, e, mur, tak, jeden płat muru. E, a gobliny, no to nie wiem, one chyba tylko mogą przechodzić przez mur, one nie mają żadnej jednostki do niszczenia muru, takiej czystej do niszczenia muru, jakiś, jakiś, nie wiem, kurde, burzyciel, czy jakiś szturm, czy w ogóle nic nie mają. Ale to dla mnie lepiej. I tak isengardowskie mury nie są takie dobre. Najlepsze są Gondoru. Mogą, do Gondoru możemy budować różne katapulty i e, e, wieże strzelnicze, ale Isengard też te jego mury są nawet bardzo dobre. Według mnie najgorsze mury są elfów, które są takie szajsowe, że lepiej nie mówić, bo rozpadają się właściwie same. Nie no dobra, może nie, ale naprawdę są bardzo złe. Uwierzcie mi. Dobra, <clears throat> włączyłem skilla i teraz nic mi nie straszne. Chyba poświęcę tę tą garstkę tych wojowników, żeby się móc rozbudować. Zaatakuję ich w ich bazie. Widzę, że żadnych murów czy wieżyczek nie mają. Dzięki temu oni będą zajęci tym, żeby mnie niszczyć. Teraz się trochę podbudują, niż tym, żeby mnie atakować. A ja tutaj mam już dwa oddziały jeźdźców, trzeci mi się robi. Teraz zainwestuję trochę w tych uruków berserkerów. Zresztą e, nie wiem, czy to taki dobry pomysł robić e, tych jeźdźców na, e, na goblinów, na gobliny. Lepiej będzie zrobić tych uruków, berserkerów. No dobra, w każdym razie robię, zrobiłem dużo tych jeźdźców, przecież nie będę ich usuwał. E, rozwalę tutaj tą jamę tych skaczących okraków. Nie wiem, co to jest. Ale z tego mogą dropnąć jakieś fajne skarby. No dobra. Coś atakuje. Dobrze. Ta wieża się dalej trzyma. Nie, teraz to już musi paść. Padła. O nie. Miałem do niej taki sentyment.
No trudno. Nie wiem, co ten biedny Sawyer idzie. Dobra. Wraca. Pewnie żarty. To się nie dzieje naprawdę. Dobra, rozgromili się. No dobra, zaczynam jednak wierzyć w tą kawalerię. Chociaż to są ci pikinierzy chyba. O, sama wieżyczka ich rozwaliła. Fajnie. O, ho, ho, ho. Smawiaki. No dobra. <clears throat> Oni są tacy tankowaci trochę, kurde. Trudno ich rozwalić. Dobra, niech ten. Niech y, powstanie reinkarnacja tamtej wieży. O, tutaj nie przejdą. A, nawet nie musieli. Dobra, całkiem spory oddział tych łuczników. Okej. O, i tych berserkerów też nawet. Ten berserker to jest jakieś pięć e, łuczników rozwalił. Berserker jest bardzo dobry, bardzo dobry. Naprawdę warto w niego inwestować. On dużo kosztuje, chyba pięćset e, jednostek, ale tak bardzo dobry. Bardzo się opłaca. Oczywiście ulepszenie na te ogniska. Wieża bez ulepszenia, co to za wieża? A